Ale pachnie. No jak widzicie, wiosna. Wiosna nadeszła wreszcie. Wreszcie się zrobiło ciepło, co prawda na parę dni, a tak naprawdę to dzisiaj jest ten ostatni z ciepłych dni. Dzisiaj chcę objechać yy, Dzierżno, czyli w sumie powtórka z rozrywki to, co było rok temu. Dzisiaj co prawda skład okrojony, bo tylko ja, ja będę jeździł. Ale nie ma co się zrażać. Julia swoje odchoruje, jeszcze nadrobi. Jeszcze na pewno niemało pokręcimy w tym roku. Fajnie, co? No też mi się podoba. Co prawda detour tym razem nieplanowany, tylko Garmin <laughs> miał go w planach, ja nie za bardzo. Jadę ścieżkami, gdzie mi każe tylko skręcać. Nie ma w ogóle trasy wyznaczonej, no ale spoko. Przynajmniej sobie jadę w ładnych, leśnych okolicznościach, także po takiej zimie to jest fajnie wyczekane. Uff, od tego kręcenia jedną ręką w tych terenach ciężkich będę miał takie spompowane przedramiona. Ale wiedziałem o tym, dlatego nigdy nie kupiłem karnetu na siłownię. Ah, ale czuć spadek formy, aż mi wstyd. No, jazda bez trzymanki też do poprawy. <laughs> No i co ja mam powiedzieć? No, dzisiaj jest czwartego kwietnia i telefon mi w sumie przypomniał, że dwa lata temu o tej porze było śniegu tak z dziesięć centymetrów, a dzisiaj, już wam mówię, dwadzieścia dwa stopnie. Całkiem się zmieniła pogoda. No rowerowo nie narzekam, nie wiem co na to globalne ocieplenie. Ogłaszam oficjalnie, że bingo gównianych nawierzchni odhaczone, był piach, były płyty, były kostki, były dziurawe drogi. Także mamy to. Powiem wam może tak pokrótce, jak ja w ogóle jechałem, bo dzisiaj, tak jak wspomniałem, miałem w planie objechać Dzierżno duże. Jak wyjechałem z Gliwic, to tam przez Ligotę Zabrską przejechałem potem chyba Rzeczyce tam są, Taciszów, no i teraz jestem w tym momencie. Potem jadę przesmykiem między jakby jednym a drugim Dzierżnem, małym i dużym. No a potem chcę zobaczyć, jak, jak tam w ogóle wygląda trasa taka rowerowa, którą budują z Pyskowic do Gliwic.
Nic tam nie było. Ale pachnie. Ah, jacie, no to jest totalnie zapach wiosny. Czekam na czasy, aż będzie się dało filmy, nie wiem ile D dodawać, ale takie, żebyście też czuli zapachy. O Jezus, normalnie chce się żyć. Tu po boku są wszystkie te kluby żeglarskie czy coś takiego. No a dla mnie tym samym rozpoczęła się, yy, rozpoczęła się część z torturami. No bo czuć zapach grillków, a jakbym tak zjadł jakiś karczek. Tak, taki bym zjadł. Ajajaj. No, jemu chyba też grillki pachną. <laughs> Trasę w sumie ustalałem bardziej na takim, pod takim kątem rowerowym niż wodnym, więc w sumie to jest pierwszy luk, jaki mam w ogóle na Dzierżno i to w dodatku małe. Ale to nic nie szkodzi, możecie zobaczyć poprzedni odcinek, który macie tutaj. Tam trochę więcej go pokazaliśmy, także zapraszam. Zaszkodziło. Chciałem nagrać jak zjeżdżam, ale coś czuję, żebym nagrał jak się wydupcam. <laughs> Dlatego lepiej akurat ten kawałek zejdę. O. Uwielbiam takie drogi, to moje ulubione. Mega klimacik mają. dwadzieścia kilometrów treningu. Nie, sorry, trzydzieści trzy jednak. <laughs> Pięknie jest. Viva la vida! La vie est belle chyba bardziej o to mi chodziło. Jak widać jeszcze jest w budowie. Dlatego tam nie wejdziemy. O, ale kawałeczek dalej już się dało wjechać. No i zobaczymy, na razie wydaje się luks. Klasa, nie trzeba troszeczkę przy tych autach wszystkich jechać, tutaj szeroko. Trochę pedalsko, ale może się Julia ucieszy. Trasa pyskowicko-gliwicka przejechana. W sumie jeszcze nie jest w pełni skończona, ale już widać obiecująco, że to wygląda, jak pewnie zresztą mieliście okazję zauważyć. Także będę bacznie obserwował. No a tymczasem co? Ja dojeżdżam już do domu, także dzięki za oglądanie i do następnego. Bowl Voyage!
Witaj, królu.